Co chciałaby Ci powiedzieć energia ogólna? No, że pędzi, rozpędza wszystkie swoje złe myśli. Ma cel. No, co w sprawach emocjonalnych? No też pędzi. <laughs> Słuchajcie, też pędzi i ewidentnie ma cel. Widzicie, dwóch chłopaków, pazie, paź mieczy, paź kielichów, pędzi również z uczuciami. W sprawach erotycznych, no przełom, kompletny przełom. Już to, co było w ogóle nie ma racji bytu, nie no w ogóle absolutnie koniec, runęło i to było, więc teraz już on pędzi do ciebie, tam to już się nie liczy. Co w sprawach materialnych, no dla ciebie zawojować świat. I w sprawach intelektualnych broni się przed innymi, przed ich złym wpływem. No.